Witam Was serdecznie, dzień dobry. Dzisiaj kolejna część składania trzydziestki. Tym razem jakoś tak dużo objętościowo nie będzie do składania, no ale zaczynamy od przeglądu prasy. Tu będziemy składać od trzydziestego piątego do trzydziestego ósmego numeru. No i tradycyjnie historia jakiejś marki ciągnika, jakiegoś modelu, to akurat Massey Ferguson. Stare zdjęcia. Ciekawe, czy coś wypatrzymy. Snopowiązałka, fajny temat i yy, od razu uwagę moją zwrócił kolektor yy, wydechowy górny, ale tłumik taki typowo od Ursusa dwadzieścia pięć. Yy, no i kierunkowskaz na błotniku od czterdziestki. Yy, to ciekawostka. Błotniki widzę jeszcze na tej szerokim mocowaniu dolnym. Jest to jakieś takie modernizacje jeszcze z tamtych, z tamtych lat, ale na podstawie tych elementów, które dzisiaj są trudno dostępne, co by dużo mówić. No i tutaj tak, będziemy w jednym z pierwszych numerów składać między innymi akumulator wraz z pokrywą od razu. Kolejny numer mamy ciągnik Z T trzysta w wersji z przednim napędem. To jeśli oglądacie taki kanał Agrohuta, pozdrawiam Piotrka, to taką lokomotywę, jak on to nazywa, tam na kanale możecie niebieską oglądać, tylko właśnie z przednim napędem. Tam u niego coś takie, taki koń pociągowy się pojawił, coś tego typu. Tylko tu jeszcze są bliźniaki oczywiście. Tu mamy I F E. O, Ursusiki dwadzieścia osiem zakopane dość mocno. No tutaj jest napisane Ursusy C trzysta dwadzieścia pięć. No, jedyna szansa, że to mogło być dwadzieścia pięć, to faktycznie ta ostatnia wersja przejściowa. Ale raczej jest to dwadzieścia osiem. Ten być może jest dwudziestką piątką z tyłu. Znaczy nie widać za bardzo obciążników, to tak z daleka, wiecie, ciężko jest, ciężko jest to dojrzeć. Tutaj natomiast ciekawa obniżona wersja sadownicza Ursusa dwadzieścia pięć w zasadzie, sądząc po obciążnikach, i te obciążniki z takim ciekawym wcięciem są. Tutaj jakieś drogowe zastosowania. O, jakie piękne zdjęcie. Czekam, czekam na tą przyczepę z niecierpliwością. Kiedy ona się wreszcie zacznie, zacznie pojawiać, to będę przemalowywał na niebiesko. Jak nasza. O, i jest majorek. Majorek. Gdzieś to zdjęcie skądś też znam. To z jakichś zagranicznych zlotów. Te zdjęcia są. Tutaj też mamy majorka.
No ten nasz to jeszcze musi trochę poczekać, zanim się za niego weźmiemy. Tu natomiast, aha, tu ale jest opisane, że to jest czterdzieści jedenaście, więc jest ok. No tu dwie przyczepy za dwudziestką ósemką. Ma co ciągnąć, jeśli to byłoby w terenie jakimś. O, fajne te zdjęcia są takie prospektowe. Tu będziemy składać pochwę, tylko która to będzie, lewa czy prawa? Chyba lewa. Tak patrząc, teraz ciężko się domyślić. Tak, lewa raczej. No i w ostatniej będą takie pierścienie kołnierze zwolnicy. No i tu mamy M T Z. Ostatnio w internecie dość często dostaję od Was linki z Zetorem dwadzieścia pięć robionym z drewna. Eee, że to jest Zetor dwadzieścia pięć, niby taki model, gdzieś tam cyrylicą opisane. Eee, zdaje się, tam jest ten film. Eee, ale on jest źle podpisany, bo tam nie ma nic związanego z Zetorem, tylko tam właśnie składają model podobny do tego M T Z pięć, taki stylizowany, powiedzmy, na, na ten model, bo to taki z drewna, więc to nie jest takie aż mocno szczegółowe. No, trochę starych zdjęć. No i tutaj efekt po złożeniu ostatniego numeru. No i w kolejnym numerze trzydziestym dziewiątym będzie już zwolnica z pokrywami. Także czekam na kolejną przesyłkę z czterema numerami. No, po tych czterech numerach jakiegoś efektu wow nie ma niestety, bo mamy e, tylko zwolnicę zmontowaną, znaczy nawet nie zwolnicę, przepraszam, pochwę z, ze skrzynką, z podstawą akumulatora i pokrywą, no i z samym akumulatorem. Tutaj te imitacje przewodów, pierścień e, zwolnicy, e, no i na tyle. Także niestety nie możemy tego jeszcze zmontować w całości e, z, z ciągnikiem. No zobaczymy, co dalsze numery przyniosą. Chciałbym jeszcze, korzystając z okazji, bo akurat o trzydziestce dzisiaj się za dużo nie rozgadałem, podziękować Januszowi z Krasiczyna, który nam podarował taki oto obrotomierz, jeszcze z oryginalną instrukcją. Do czego mógł służyć ten obrotomierz? No w zasadzie no, bardzo uniwersalna, uniwersalne zastosowanie, bo mógł służyć chociażby do pomiaru obrotów, nie wiem, wałka, womu. Kiedyś tato mówił, że sprawdzali tak czasami, czy ktoś ma prawidłowo ustawiony ogranicznik obrotów i tak dalej, czy, czy po prostu, żeby obroty maksymalne nie były większe. To sprawdzano w ten sposób, że mia- mieli po prostu przelicznik z womu i na wałku W O M sprawdzali na określonym przełożeniu, jakie, jakie osiąga obroty. Tutaj są różne końcówki, które, które służyły do, do, że tak powiem, zazębienia, czy też z wałkiem, czy z jakąś rolką.
Tutaj w pudełeczku jest jakiś taki, nie wiem jak to nazwać, taki jakby igiełka z jakimś takim środkiem, nie wiem, smarnym, nie wiem do czego to mogłoby służyć. Niestety nie jestem w stanie odczytać tej instrukcji z uwagi na brak znajomości cyrylicy i tego języka. Nawet nie, to podejrzewam, że w języku rosyjskim jest to akurat napisane. Może gdzieś tam jakieś skany wrzucę na forum, może ktoś, komuś się uda to rozczytać. Nie wiem, czy ten napis na tarczy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery może oznaczać rok produkcji, ale jeśli tak, to już jest to dość taki no, wiekowy sprzęt. Tych obrotomierzy różnego rodzaju mamy już w tej chwili dwa, znaczy nie, trzy albo cztery nawet łącznie z tym. Także kiedyś przy okazji może zrobimy jakąś próbę ich wszystkich. Jeden to mamy taki nawet z prądniczką, który można stosować bezpośrednio lub z przewodem gdzieś tam, gdzieś tam sobie trzymać w jednej ręce właśnie wskazanie tutaj na, na tej tarczy, a, a na przewodzie mamy ten odbiornik tych obrotów, ale to, tak jak mówię, może jakiś odcinek o tym nagramy przy którejś okazji, może na którymś ciągniku wypróbujemy, czy jakimś innym napędzie, który będzie można zmierzyć, jeśli chodzi o obroty.